Od idiotokracji do systemu rojowego. Żyjemy w czasach idiotokracji, systemu, w którym władzę sprawują ludzie przypadkowi i niekompetentni. Przedszkolanka zarządza gospodarką, historyk bankami, a o przyszłości decydują emocje zamiast wiedzy. Myślenie zastąpiono marketingiem, a popularność uznano za miarę prawdy. Skutkiem jest chaos gospodarczy, moralny i społeczny. Państwo traci kierunek, a społeczeństwo zdolność rozróżniania między sensem a krzykiem. To droga ku upadkowi, którą zmierza kraj grabiony przez bezkarne patoelity, prezesów, paturzędników, patosłużby, patowładze, państwowe, miejskie, sądownicze, patopolityków i tak dalej. Odpowiedzią na ten absurd jest system rojowy, model oparty na współpracy, wiedzy i technologii. Rój to samodzielna wspólnota działająca w ramach demokracji bezpośredniej, gdzie decyzje podejmuje się wspólnie, w oparciu o dane i doradców, ludzi oraz sztuczną inteligencję. Zarządzający są fachowcami, wysoko wykwalifikowanymi, dobrze wynagradzanymi i rozliczanymi z wyników, nie politykami, a władza to funkcja, nie przywilej. System rojowy zastępuje chaos strukturą, emocje rozumem, a przypadek kompetencją. To droga od rozpadu idiotokracji ku społeczeństwu, które potrafi myśleć i działać wspólnie. To droga ku przyszłości. Nadchodzi czas wyboru dla wszystkich. Można pozostać bezbronnym głupcem w popisowym systemie pato partii lub wziąć na siebie ciężar decyzji w rojach społeczności demokracji bezpośredniej.
Kiedyś, jak nie było internetu, tylko najbliższa okolica wiedziała, żeś głupi.